Witam Cię serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Ci, jak uszyć królika wielkanocnego. W zasadzie królik nie musi być wielkanocny, może to być zwykła zabawka dla dziecka, ale zbliża się Wielkanoc, na pewno będziemy chcieli szyć ozdoby. Z jednej strony może nie jest to zbyt trudne, dlatego że wystarczy z dwóch warstw zszyć takiego królika, wywrócić i wypchać. Ale trudność polega na tym, że taki królik ma bardzo dużo różnego rodzaju zakrętów, zakamarków, załamań i osoby początkujące, szczególnie osoby początkujące, mają problem właśnie z prawidłowym uszyciem, zastanawiają się, jak zrobić, żeby to wszystko wyglądało dobrze, żeby dobrze wyglądało po wywróceniu, po wypchaniu i żeby ten królik właśnie był taki ładny na gotowo. Także dzisiaj pokażę Ci wszystkie zasady, jakie możesz zastosować i to, co tutaj pokażę, będzie się tyczyło oczywiście nie tylko królika, a wszelkich takich rzeczy o skomplikowanych kształtach. Także zapraszam do wspólnej nauki. Do uszycia królika potrzebujesz szablon oczywiście. Jeśli podoba Ci się ten królik, możesz pobrać szablony na mojej stronie. Mam przygotowany wykrój w trzech rozmiarach lub może to być każdy inny królik, który Ci się spodoba, dostępny w internecie. Dodatkowo potrzebujemy materiał, z którego będziemy szyć. Ja polecam, tutaj akurat będę szyła z bawełny pościelowej. Dodatkowo będzie potrzebna kulka silikonowa do wypełnienia, szpileczki, a także igła z nitką do zszycia ręcznego na samym końcu, nożyczki. Ja pokażę, że będę miała tutaj dwa rodzaje nożyczek, coś do rysowania. Dzisiaj pokażę taki fajny sposób, jaki ja będę korzystała przy tym króliku. No i oczywiście obcinaczki. Dodatkowo jako podstawa maszyna do szycia. Ja będę szyła na maszynie Minerva 363D, ale o maszynie i o ściegach powiem później. Rozpoczynamy od tego, że szablon, który mamy, ten akurat szablon, który dostępny jest u mnie, on ma tutaj taki napis specjalny, że ten wykrój nie zawiera dodatków na szwy i że należy odrysować krawędzie na większym kawałku, a następnie uszyć po narysowanej linii i wyciąć, zostawiając około 3-4 mm. To jest taka wskazówka, z której my wykorzystamy. I teraz ja nie będę używała ani tych, ani tych nożyczek do wycinania. Do wycinania papieru mam jeszcze jedne dodatkowe nożyczki i zaczynam od dokładnego na samej krawędzi wycięcia tego królika. Czyli wycinamy i będziemy mieli gotowy szablon.
Mój królik został wycięty. Ja wycięłam razem z królikiem ogon, dlatego że będę robiła ogon w całości z tego samego materiału. Natomiast jeśli masz ochotę zrobić ogon jako dodatkowy, na przykład pompon z futerka, możesz podczas wycinania szablonu zrezygnować z tego ogona, uszyć królika bez ogonka, a następnie zrobić pompon, a filmik jak zrobić pompon też znajdziesz w mojej ofercie. Także można sobie to odszukać. No i teraz musimy tego królika narysować na materiale. Ja wybrałam, tak jak pokazywałam, bawełnę pościelową w różowym kolorze. Bawełnę mam tutaj złożoną prawa strona do prawej. Będę tak przykładała królika, czyli układam prawa strona do prawej. Tutaj mam trochę wygnieciony, więc skorzystam z tej strony. Będę układała królika w taki sposób, że wytnę, nie będę wycinała od razu kształtu tego królika przy tym modelu, ale wytnę większy kawałek dookoła jego, czyli tak jakby bardziej na bazie jakby prostokąta albo jakieś takie owalne, tak żeby więcej było materiału niż potrzebuję. Resztę odłożę. I teraz odrysuję bardzo starannie kształt tego królika na materiale. Dlatego wybrałam taki długopis, który robi bardzo cienką i precyzyjną linię, bo potem będę po tej narysowanej linii szyła i potrzebuję tutaj właśnie jak najbardziej taką ostrą linię, żeby królik był dokładnie narysowany. Mogę przystawić sobie ciężarkiem, mogę też przypiąć szpilką na przykład w dwóch miejscach szablon, żeby mi się nie przesuwał, a następnie odrysowuję tym długopisem. Ja zazwyczaj pokazuję, że trzeba rysować mazakami znikającymi, żeby niepotrzebnie nie wprowadzać takich linii, które potem mogą się przeświecać na prawej stronie, ale za chwilkę Ci pokażę, dlaczego można rysować takim zwykłym długopisem, ale znikającym, bo jest on bardzo korzystny dla nas do tego typu prac. Zobacz, jak fajnie znika on pod żelazkiem. Na tym przykładzie pokażę Ci, jak wspomniany przeze mnie długopis, do którego mam włożony wkład znikający, bardzo fajnie możesz wykorzystać przy tego typu pracach. Tutaj narysuję kilka kresek, cokolwiek, aby tylko pokazać Ci, jak to działa. To jest długopis znikający, to jest rozgrzane żelazko. I teraz zwróć uwagę, jak ja przykładam, od razu to wszystko znika i akurat na bawełnie pościelowej nie zostawia żadnego śladu. Zanim przystąpisz do rysowania po każdej tkaninie, warto zrobić taki test, czyli jak nie zostawia śladu na bawełnie pościelowej, to nie znaczy, że nie zostawi śladu na żadnej innej tkaninie, czyli zawsze jak chcesz go wykorzystać, zrób próbę A wtedy można bezpiecznie używać. W tym wypadku sprawdzi się znakomicie. Myślę, że ta próba zachęciła Cię do używania takiego długopisu i teraz rozpoczynamy. Czyli bardzo dokładnie odrysowuję szablon, wszystkie zakamarki rysuję, przytrzymując szablon. Mój królik jest odrysowany. Teraz odepnę szpilki, odłożę szablon. Bardzo wyraźnie widzę teraz to, co narysowałam. Jest to bardzo właśnie ostre. I teraz przypnę szpilkami materiał w taki sposób, aby mi się nie przesuwał, ale też wbijam szpilki w taki sposób, aby one w czasie przypięcia na przykład nie wychodziły poza krawędź, aby nie były też tak przypięte w taki sposób, że będzie mi to przeszkadzało podczas zszywania. Czyli tak od razu planuję szpilki, że nawet jak będę prowadziła dookoła stopkę, żeby w żadnym miejscu ta szpilka mi nie kolidowała, czyli takie robię przemyślane te przypięcie. Czyli te łapki staram się do środka, te ostre końce w stronę tutaj krawędzi, ale tak, żeby nie dotykały mi do tej linii. I teraz muszę zaplanować jeszcze, gdzie pozostawię otwór do wywinięcia, bo po zszyciu będę to wszystko wywijać. Ja staram się zostawiać otwory w miejscach jak najbardziej korzystnych, czyli po pierwsze takie miejsce, które będzie jak najmniej widoczne, czyli będzie to dół królika, a z drugiej strony będzie to miejsce, które jest najbardziej proste, żebym potem podczas zszywania ręcznego nie musiała na jakichś łukach coś tutaj kombinować. Więc postanowiłam sobie, że do tego miejsca to jest najbardziej prosty odcinek. Nie będę zszywała, tutaj sobie tak zakreskuję, czyli będę szyła od tego miejsca dookoła i zakończę tutaj też mocowaniem, czyli dwa mocowania będą. I teraz kolejna ważna rzecz. Przejdziemy teraz do maszyny. Maszynę będę ustawiała w taki sposób, że ustawię tutaj, to jest ustawienie pozycji igły, ale najpierw powiem, że wybieram ścieg A. To jest zwykła stębnówka, czyli ścieg prosty. Czyli tutaj w tym okienku ustawiam A. Tutaj jest pozycja igły, wybieram pozycję igły środkową, czy, tak jak tutaj teraz widzimy. Czyli takie ustawienie tutaj kropeczka na samym środku. Natomiast ważne jest w tym króliku ustawienie długości ściegu. Nie będę szyła takim ściegiem, jak zazwyczaj szyję, używam przy szyciu tak na co dzień, tylko ustawię bardzo małe skoki maszyny do przodu. Tu jest tutaj bardzo to ważne, dlatego że przy wszelkiego rodzaju łukach, takich bardzo ostrych zakrętach, po pierwsze bardzo trudno jest szyć, kiedy maszyna robi duże skoki, wtedy robi się tak zwane takie koło zębate, trudno zrobić wszelkiego rodzaju zakręty i łuki. Poza tym tutaj na tych zakrętach będzie bardzo duże naprężenie materiału, bo będziemy musieli wywrócić to później na drugą stronę. A poza tym pokażę później, że będziemy jeszcze robić nacięcia, więc jeśli zrobimy te skoki za długie, to cały królik, czy tam inna maskotka, którą będziemy szyli taką techniką, może nam się popruć. Więc ja bym tutaj ustawiła Na 2 mm, naprawdę to jest te 2 mm, czyli 2 na tym pokrętle to jest takie maksimum, które tutaj zrobimy. Na tych bardzo malutkich łuczkach to nawet bym zmniejszyła jeszcze do tak 1,8 na przykład, żeby to było malutkie. Natomiast naprężenie nitki jest środkowe, w moim wypadku to jest na czwórkę. Nitkę dobieramy oczywiście jak najbardziej podobną do materiału, czyli żeby było tutaj kolorystycznie dobrane. Moja jest różowa. Tutaj właśnie mamy prawa do prawej, róż jest w środku, a na zewnątrz jest trochę jaśniejszy, także będzie lepiej widać podczas zszywania. No i teraz ustawiam królika pod maszyną w taki sposób, aby cały królik znajdował mi się na zewnątrz maszyny, czyli od tego miejsca będę zaczynała. Tak ustawiam igłę, żeby ona celowała mi na linię, którą narysowałam. Przytrzymam, włączam maszynę i teraz mocuję. Kiedy już zamocowałam, to teraz przenoszę obie ręce na materiał, bo będę musiała bardzo precyzyjnie kierować, sterować moim materiałem. Tu, gdzie są proste linie, to muszę skupiać się na tym, aby prowadzić po prostu po linii. Natomiast tutaj, gdzie są te zakręty, to muszę manewrować lekko rękoma, tak jakby dociskając, może nie kurczowo, ale tak średnim <laughs> naciskiem i staram się w ten sposób właśnie kręcić tym materiałem. Ta stopka jest uniwersalna, ona jest cała metalowa, ale wiem, że to są też stopki, które są przezroczyste i na przykład do takiego szycia, jeśli mielibyśmy dostęp do stopki przezroczystej, byłaby jeszcze lepsza, dlatego że ta stopka na tych łukach, zakrętach nie zasłaniałaby nam tej linii i znacznie łatwiej by nam się manewrowało i <laughs> patrzyło na pole tej pracy. Tutaj natomiast muszę właśnie tak patrzeć pomiędzy i sobie troszeczkę zaglądać. Także w takich miejscach bardzo zaokrąglonych, bardzo takich łukowatych, to wbijam, podnoszę stopkę, mogę nawet trochę pomóc zmienić bieg, nawet ręcznie prowadząc na tych bardzo, bardzo ostrych. I teraz pomagają mi te drobne skoki, że ja nie robię takich dużych kroków, czyli na takich malutkich zakrętach mogę zachować ten narysowany łuk. I staram się nie wychodzić za linię. Przede wszystkim w takich drobnych elementach staram się nie wychodzić do wewnątrz, żeby ich dodatkowo nie zmniejszać, nie robić tych łapek jeszcze cieńszych, czy nawet jeśli coś nam ucieka, to lepiej uciekać na zewnątrz niż do środka, żeby właśnie nie mieć potem problemu na przykład z wypchaniem takiej wąskiej części. I znowu idziemy, zatrzymujemy się, nie musimy tutaj pędzić, możemy się zatrzymać, lekko przesunąć, przejść kilka kroczków. Jak mamy problem, to możemy ręcznie pokręcić na tych największych łukach, właśnie tak podnosząc co chwilę, pomagając. Chodzi o to, żeby właśnie było to jak najdokładniej. I znów zawsze coś robimy, poprawiamy, to zawsze mamy igłę wbitą.
I też uczymy się właśnie na tych małych elementach, że my możemy rękoma, tak lekko przesuwając, manewrować. Oczywiście dla osób początkujących będzie to trudne zadanie, ale zwróćcie uwagę na pracę moich rąk. Zatrzymuję się, wbijam igłę i właśnie zawsze mogę jeszcze troszeczkę sobie poprawić. Nie lecimy, nie rozpędzamy się za mocno. I tutaj właśnie to jest bardzo świetny trening dla osób początkujących, więc nie zrażamy się przy takich <laughs> elementach, właśnie chętnie ćwiczymy. Jak takie rzeczy się nauczymy, to potem inne rzeczy to będzie dla nas łatwizna. I pamiętamy, na zakrętach, na wszelkich poprawkach wbijamy igłę, obkręcamy i opuszczamy z powrotem stopkę. Nigdy nie możemy zrobić w ten sposób, że podniesiemy stopkę, poprawimy i zaczynamy szyć stopką uniesioną do góry. Zawsze musimy wrócić stopką do dołu. I tutaj na końcu, gdzie mamy zaznaczony ten drugi koniec otworu, mocujemy. Jest uszyte. To oczywiście wymaga precyzji, ale jak to zrobimy starannie, to moje szycie jest dokładnie po tym narysowanym długopisie. Teraz oczywiście wystarczy iść na żelazko, tak jak pokazywałam, rozgrzanym żelazkiem wszystko to wyprasować i te linie znikną i będzie jeden wielki czysty króliczek. Co teraz robimy? Teraz oczywiście należy to wszystko wyciąć. I teraz gdzie wycinamy? W takiego typu rzeczach najlepiej wyciąć jak najbliżej, ale żeby to było tak rozsądnie. Tutaj trzeba około 3-4 mm zostawić, więc wycinamy dookoła nożycami od brzegu, właśnie zachowując te 3-4 mm. A jeszcze lepiej, jeśli będziemy mieli nożyczki takie ząbkowane. Jeśli lubimy szyć takie ozdoby, to można zaopatrzyć się w takie właśnie nożyce ząbkowane, które powodują, że Taka rzecz po wywróceniu znacznie lepiej się układa. Czyli ten materiał, który potem musi, bo tutaj właśnie szczególnie na tych łukach, my po wywróceniu musimy ten zapas szwu wtłoczyć jakby do środka i te ząbki, które tutaj są, one do siebie tak się schodzą i nie mamy takiego nadmiaru tego zapasu na szew, który będzie nam wypychał i falował ten brzeg. Dlatego właśnie super jest takie nożyczki do tego celu, ale oczywiście jeśli nie mamy, no to wycinamy zwykłymi nożyczkami. Tutaj wycinając takimi nożyczkami z ząbkami też musimy zachować ostrożność, żeby te ząbki nie były zbyt blisko tego ściegu, bo my nie możemy przeciąć tego ściegu, który przed chwilą przyszyliśmy. Co jeszcze tutaj ważne, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, za chwilkę powiem, szczególnie na łukach też ostrożnie robimy. Jeśli dochodzimy do tego miejsca, gdzie jest pozostawiony otwór i tutaj wycinaliśmy na przykład na 3 mm i tutaj na 3 mm, to tutaj naprzeciwko tego otworu warto zostawić trochę więcej, czyli zjechać trochę szerzej i zostawić taki nadmiar, większy kawałek. Dlatego, że my potem będziemy musieli zaszyć to ręcznie i jeśli będziemy mieli większy kawałek do założenia pod spód, będzie nam znacznie łatwiej. Nie będziemy mieli potem problemu właśnie z wykończeniem tego otworu. Więc ja robię trochę więcej, a teraz jak minę otwór, znowu wracam do tych 3-4 mm. No i oczywiście tutaj uważam, tutaj na samym końcu muszę uważać na przykład przy takim ogonku, żeby już zawrócić w odpowiednim momencie i zmienić bieg, żeby nie przeciąć tego przez przypadek. Jeśli nie jesteśmy wprawieni, to pokażę to na tych nożyczkach zwykłych, to przy takich rzeczach, jeśli nie jesteśmy wprawieni, nie robimy tego w ten sposób i nie zawracamy, tylko staramy się przy takich nacięciach to czubkami tutaj dokończyć w ten sposób, wtedy już wiadomo, że więcej nie przetniemy i potem właśnie jak już zawrócimy, dopiero w ten sposób, tak? Czyli nie robimy czegoś, co może nam się przez przypadek wymsknąć i przeciąć nam za dużo. Tutaj ja mam już wprawę, więc tak robię. Tutaj bardzo ostrożnie dochodzę do tego miejsca. Od razu staram się zawrócić materiałem i wycinam. Tymi nożyczkami troszeczkę gorzej się tnie, tymi ząbkowanymi, ale one są takie dość ciężkie. O tak, tutaj za głęboko nie wchodzę między uszy, tylko robię coś takiego. Między uszami zrobiłam na razie coś takiego, potem sobie tutaj będę poprawiała. Mam wyciętego królika i teraz jeszcze kolejna ważna rzecz. Przy takich rzeczach nie możemy już teraz przystąpić do wywracania, a tutaj właśnie mamy otwór, przez który będziemy wywracać, tylko musimy ponacinać. Teraz na tych łukach jakby zewnętrznych to już nie musimy nacinać, bo ta Te właśnie nożyczki zrobiły nam swoją pracę. Jeśli tutaj byśmy mieli ścięte zwykłymi takimi nożyczkami, to na tych łukach moglibyśmy jeszcze takimi trójkącikami ponacinać, żeby właśnie nie było nadmiaru tego zapasu szwów, szczególnie takich wąskich tych łukach, czyli coś takiego moglibyśmy porobić. Składam i nacinam i to wygląda potem w ten sposób, czyli takie nacięcia w kształcie trójkąta. Natomiast wszystkie takie wklęsłe łuki musimy bardzo dokładnie ponacinać w kierunku szwów, tak pod kątem prostym, w ten sposób, czyli tutaj, tak, na takich łukach musimy to, ja to teraz narysowałam, a teraz samymi czubkami, tak jakby kończąc około 2 mm czy 1,5 mm od szwu, ponacinać, bo wtedy nam będą te łuczki się bardzo dobrze układać, da się je tak wykręcić. One potem będą musiały tak jakby wykręcić się i się tak wygiąć praktycznie w drugą stronę. O tak, jeśli my tego nie zrobimy, to one się tak nie rozejdą. No i teraz tutaj są takie miejsca newralgiczne, czyli w tych miejscach, tutaj w kierunku szwu dobre nacięcie i tutaj. Wszystko musimy tak naciąć. Tutaj, gdzie są uszy, to musimy zrobić głębokie nacięcie aż do miejsca, prawie że tutaj, tak, między uszami, więc muszę je tutaj tak rozciąć. Tak uważam, żeby właśnie nie ponacinać. I też to wszystko ma teraz dla mnie znaczenie, że ja szyłam bardzo drobnym ściegiem, bo żeby to było skoki 3 mm czy 4, no to tutaj byłaby praktycznie luka pomiędzy tymi ściegami. Tak, a jeśli ja szyję 1,5 mm, max 2 mm albo 1,8, no to tutaj jest więcej tych ściegów na tym łuku i to mi się tak łatwo nie wypruje. Tutaj właśnie wszystko dokładnie nacinam, tak samo tutaj, gdzie jest ogonek, tutaj w kierunku ogonka, tutaj, wszędzie, gdzie są właśnie takie jakieś wklęśnięte i tak samo tutaj, gdzie jest łapka. Bardzo, bardzo dokładnie. Tu jeden i jeszcze promieniście ze dwa. Ponacinamy bardzo, bardzo dokładnie. Tutaj, gdzie mordka, to też mogę tutaj sobie tutaj zrobić. No i tutaj jeszcze przy uszach mogę zmniejszyć ilość tutaj tego właśnie zapasu przy tych uszach, żeby nie było ich tak dużo. Jeśli na przykład podczas wycinania za dużo tego zostało, żeby to było takie właśnie nie wypełnione za bardzo tym zapasem. No jak mamy tak przygotowane, czyli tutaj mamy wszystko nacięte, przy ogonie nacięte, tu przy ogonie nacięte, tu przy główce, tu nie nacięłam jeszcze, a więc sprawdzamy, jak nie nacięliśmy, to jeszcze raz. To dopełniamy to wszystko.
Z ostrożnością. Uszki ponacinane. No i teraz przez ten otwór wywracamy. Teraz jeszcze możemy pójść na żelazko i te miejsce, które potem będziemy musieli podczas zszywania ręcznego jakby zagiąć, zaprasować centymetr do środka, to od razu możemy tutaj sobie tak zaprasować. Ja na razie zrobię to tylko ręcznie, nie będę szła na żelazko. Dzięki temu już my od razu będziemy wiedzieli, że w tym miejscu ma być krawędź dolna tego zająca. I potem nie będziemy mieli żadnego problemu, tylko zgniemy na tej krawędzi i już będziemy wiedzieli. Czyli to możemy zrobić na żelazku, od razu przygotować. No i teraz wywracamy. Wywracamy bardzo starannie. Tutaj nie możemy jakoś strasznie pchać, tylko bo to są miejsca ponacinane, więc tutaj, żeby nie <laughs> za bardzo tutaj wszystkiego wyszarpać. W tego typu rzeczach lubię pomagać sobie czasami taką pomocą, jak na przykład patyczek. Ten patyczek jest akurat od sushi, ale on jest o tyle fajny, że mogę właśnie tutaj delikatnie pomóc wypchać te wszystkie miejsca newralgiczne, czyli na przykład uszy, ogonek. Za pomocą tego patyczka mogę sobie tutaj powpychać. Hops, i już mam wypchane. Teraz zależy mi bardzo, żeby tak ukształtować tego królika, żeby ta krawędź zszyta była tak dobrze wywinięta, żeby ona była na samym tutaj, na samej krawędzi. Tu już widzę, że właśnie są takie lekkie zagniecenia na tych różkach, ale jeśli ja jej tutaj dobrze wywrócę i za chwilę jej wyprasuję na żelazku, no to będzie to zminimalizowane. Jeśli widzę, że bardzo mocno mi coś tutaj ciągnie w ten sposób, to mogę jeszcze odwrócić, bo znaczyć to może, że trochę za mało to nacięłam. Czyli jeśli coś takiego mi ciągnie, to mogę zobaczyć, czy jeszcze milimetr na przykład, czy tam jeszcze pół milimetra mogę dociąć. I jak poprawię te nacięcie, to widzę, że od razu lepiej mi to wygląda, a za chwilę jak to wyprasuję, to będzie idealnie. I teraz oczywiście, jak już tak wstępnie tego królika wywróciłam na tą stronę, on jeszcze nie wygląda dobrze, to teraz za pomocą takiego patyczka czy jakiegoś szydełka wypycham, ale naprawdę muszę to zrobić delikatnie, dlatego że tutaj są właśnie ponacinane te rzeczy i jest mała odległość między szwami. O tak przeciągam i tą krawędź staram się właśnie zrobić, żeby ona była idealnie na krawędzi. Da się to wszystko zrobić, tylko potrzeba troszeczkę cierpliwości i staranności. Wypychamy.
Tutaj uszko nacięte, też ładnie sobie za chwilę na żelazku to powyciągam. Bardzo ładnie mi się to ułożyło. Cały grzbiet króliczka wywracam wszystko między palcami i za chwilę pójdę i na żelazku to wyprasuję. Króliczek wstępnie wywrócony wygląda w ten sposób i za chwilę go uprasuję. Oczywiście prasując żelazkiem musimy bardzo dokładnie tutaj wszystko rozciągać. Tutaj formujemy, cały czas jeszcze pod palcami to wszystko staramy się ułożyć i żelazko, para, wszystko nam pięknie to ukształtuje. Prasujemy i wracamy do wypełniania. Królik został uprasowany, od razu znacznie ładniej <laughs> wygląda jego kształt. Teraz pozostało nam tylko wypełnić kulką silikonową. Tutaj właśnie jeszcze doprawiłam zaprasowanie tej krawędzi, która właśnie później pomoże nam przy zszywaniu ręcznym. Teraz kulkę silikonową przygotowujemy i wypychamy królika. I oczywiście stopień wypełnienia jest uzależniony od tego, jak bardzo chcemy, żeby nasz królik był pękaty. Można to zrobić mocniej albo słabiej, według naszego gustu. Oczywiście wypełniając kulką silikonową musimy też zwrócić uwagę, aby we wszystkie zakamarki, czyli najpierw wkładamy trochę tej kulki, a następnie rozprowadzamy ją do tych wszystkich najdalszych części, czyli wpychamy w uszy, w ogon, w mordkę i w łapki, a potem właśnie już kończymy tym brzuszkiem. Tutaj też możemy posiłkować się różnymi pomocami, możemy pomagać sobie tym patykiem, na przykład tutaj z tej strony ma gruby taki koniec, więc łatwiej będzie pchać tą kulkę i właśnie w ten sposób pomagając sobie to robimy. Tak jak wcześniej wspomniałam, ja tutaj ogonek mam razem, ale jakby tego ogonka nie było, to tutaj potem możemy zrobić właśnie ogonek z innego jakiegoś materiału, na przykład z futerka białego i wtedy króliczek będzie wyglądał jeszcze bardziej uroczo. Wypychamy i za chwilę będziemy oglądać nasze dzieło. Mój króliczek został wypchany. Moje doświadczenie pokazuje mi, że nie warto bardzo upychać tego królika, dlatego że on ma dość wąskie te elementy i czym bardziej zrobimy go pękatego, tym to wszystko zrobi się węższe. Więc tak trzeba dość lekko, żeby tylko nabrał kształtu. Oczywiście teraz pozostało nam tylko zaszycie tego otworu. Nie będę na tym filmie tego pokazywać, dlatego że poświęciłam cały film na to, żeby pokazać, jak zaszyć otwór. Trzeba oczywiście igłę, nitkę chwycić i tak jak pokazane na filmie zszyć. Link do filmu o zaszywaniu otworu dodam pod filmem, wystarczy ten opis filmu otworzyć. I teraz na koniec oczywiście możemy dowolnie tego królika jakoś ozdobić, zawiązać mu kokardkę, wyszyć można oczko, czyli tak jak każdy uważa za słuszne. Możemy tutaj właśnie dopełnić jego wygląd, czy jakimś błyszczącym dodatkiem, czy jakimś kolorowym. Ja tutaj mam pod ręką jakąś pierwszą, lepszą kokardkę, więc może nie za bardzo <laughs> pasuje kolorystycznie, bo się zlewa, ale jakbym miała jakąś inną, może wyglądałoby jeszcze lepiej. Także w ten sposób możemy ozdobić. No i ozdoba albo zabawka dla dziecka będzie gotowa. Także dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że króliczek, który został uszyty, jest dla Ciebie taki fajny, ale też jest dla Ciebie takim wyzwaniem do nauki szycia, dlatego że nawet na takiej małej rzeczy można się nauczyć bardzo dużo technik, trików, takich sposobów, które potrafią to szycie ułatwić, ale też spowodować, że możemy uszyć to dobrze albo mieć jakieś tam problemy. Także dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że poszyjesz dużo takich fajnych ozdób i zapraszam Cię na następny film o kolejnych krawieckich sposobach i trikach. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!